Dzień dobry, ja nazywam się Kamil Maniak. Jesteśmy w Hodowli Roślin Kalinowa. Jest to członek grupy Agrosad, bardzo dobrze znanym w Polsce firmie, która zajmuje się konfekcjonowaniem ziemniaka, ale i również cebuli. I właśnie w typowo cebulowym obiekcie jesteśmy. Znajduje się tu 8 komór o łącznej pojemności około 6,5 tysiąca ton. Komory są różnej wielkości, od ponad 1000 do 600 ton. Obiekt wyposażony jest w system podciśnieniowy, a to, co widzicie Państwo pomiędzy skrzyniami, ten system balonów, jest tutaj dlatego, że konstrukcja dachu nie pozwalała nam na zastosowanie szerzej znanych Państwu plandek, które przykrywają te otwory wentylacyjne. Budynek został wybudowany w 2024 roku. Rozmawialiśmy z klientem od ładnych paru lat na ten temat. Został zaprojektowany również z nami i mimo że w pierwszym roku zbudowaliśmy tylko układ wentylacji i osuszania kondensacyjnego, budynek, jak Państwo możecie zobaczyć tutaj, przystosowany jest również do montażu chłodnictwa, co zrobimy właśnie w tym roku. Urządzenie, przy którym się znajdujemy, to jest tak naprawdę moim zdaniem klucz do sukcesu tej przechowalni w tym roku, ponieważ ze względu na budżet klient nie zdecydował się w pierwszym roku od razu na wyposażenie układu w system chłodnictwa, a to urządzenie pozwala nam osiągnąć odpowiednie warunki wilgotnościowe. Produkt, który jest tutaj przechowywany, pochodzi od różnych dostawców. Przyjeżdżał tutaj w bardzo różnej kondycji, jest tutaj kilka odmian i rzeczywiście dzięki zastosowaniu tego systemu wentylacyjnego oraz osuszacza byliśmy w stanie osiągnąć najbardziej optymalne warunki. Mimo braku układu chłodnictwa bardzo optymalnie wykorzystywaliśmy warunki zewnętrzne, dlatego mimo że mamy 11 marca, produkt jest w wyśmienitej kondycji, co cieszy i nas, i klienta. Obiekt ten został zaprojektowany i wybudowany z nami. Jeżeli wybierzesz wykonawcę budynku już na samym początku, możesz być pewny, że w trakcie realizacji nic Cię nie zaskoczy. Wszystko było skrojone pod wymiar, wszystko było spasowane w tak, żeby nasza technologia tutaj pasowała oraz jesteśmy przygotowani na rozbudowę, bo tak jak już wspomniałem, jeszcze w tym roku powstanie tutaj układ chłodniczy, którego w Polsce jeszcze nie widziano. Będzie to system chłodnictwa z osuszaniem kondensacyjnym, z wykorzystaniem odzysku ciepła służącym nam do właśnie osuszania kondensacyjnego. Także zapraszam do obserwowania naszego profilu, bo już w tym roku będzie się tutaj działo.